Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale e-pole. W tym materiale chciałbym Was przekonać do tego, dlaczego warto wziąć udział w drugich konferencjach kanału e-pole, które w 2026 roku odbędą się w aż 4 lokalizacjach w całej Polsce. Sam kanał e-pole ma już 30 tysięcy, ponad 30 tysięcy subskrybentów, czyli szaloną, dużą grupę z Was, którzy oglądacie nasze filmy, lubicie nasze materiały, lubicie słuchać naszych ekspertów, którzy występują na kanale e-pole, naukowców, a także rolników, którzy dzielą się z Wami swoją wiedzą i swoim doświadczeniem. I też konferencje kanału e-pole mają być takim miejscem do tego, żebyśmy się wszyscy mogli spotkać i wszyscy mogli też w jakiś sposób poinspirować swoją wiedzą, właśnie swoją praktyką, tym, co robimy na gospodarstwach, na swoich polach, bo te drugie konferencje to nie tylko takie szkolenia, które znamy od wielu, wielu lat, odbywające się na wielu salach w całej Polsce, ale też chciałbym, żeby to było takie miejsce, gdzie wszyscy my, widzowie kanału e-pole, możemy się spotkać i porozmawiać, wymienić doświadczeniem. Jasne, że nie da rady, żebyśmy wszyscy porozmawiali, bo może być nas po prostu zbyt dużo, ale już po tych pierwszych spotkaniach, które mieliśmy w lutym 2026 roku, wiem, że takie więzi jakieś i relacje między nami wszystkimi mogą się tworzyć, dzięki czemu możemy sobie także pomagać na co dzień, właśnie wymieniając się swoim doświadczeniem. Styczeń, luty 2026 roku, Lublin, Katowice, Poznań, Olsztyn są 4 lokalizacje, w których się spotkamy. 4 lokalizacje, czyli cała Polska jest w miarę pokryta. W zeszłym roku troszeczkę pisaliście też, że nie ma Olsztyna, że nie ma innych lokalizacji, gdzie byście mieli bliżej, był tylko Poznań i Lublin. W przyszłym roku będą 4 lokalizacje, więc mam nadzieję, że każdy chętny będzie mógł wziąć udział i przyjechać właśnie do tych miast, do jednego z 4 miast, żeby właśnie posłuchać i przeżyć razem konferencję kanału e-pole, które będą też niejako piątymi urodzinami kanału, ponieważ w lutym 2026 roku właśnie te piąte urodziny będziemy obchodzić. Ale o czym na konferencjach będziemy rozmawiać, bo kto wystąpi, to już widzieliście na plakacie i bardzo się cieszę, że ten plakat Wam się podoba, bo na pewno jest ciekawy, jest taki inspirujący też do tego, żeby przyjechać i posłuchać naszych gości. Profesorowie Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. My mamy takie 3 obszary główne, wokół których będziemy się poruszać. To jest gleba, zarówno w kontekście jak gdyby życia biologicznego gleby, jak i również uprawy tejże gleby. To jest nawożenie, stricte przygotowanie się do sezonu wiosennego pod kątem nawożenia azotowego, czy to rzepaku, czy zbóż, bo te tematy wygrały. No i trzeci temat związany z ochroną, czyli z jednej strony jak tak naprawdę nie popełniać błędów w ochronie roślin i taki będzie tytuł wystąpienia pani profesor Zuzanny Sawińskiej oraz pana profesora Łukasza Sobiecha. 10 takich najczęstszych błędów, które w ochronie roślin popełniamy, no ale także takie kwestie techniczne związane z tym, jak dobierać dysze, rozpylacze, jak ustawiać inne parametry opryskiwacza, tak żeby na tym etapie nie tracić zbyt dużo, a są takie przypadki i to z praktyki, gdzie faktycznie można poprzez złe ustawienia obniżyć sobie skuteczność wykonywanych zabiegów i tym samym niestety też stracić na tym jakiś swój własny zysk. Kilka elementów, które będą się ze sobą przeplatały, będą tak naprawdę 4 wystąpienia, bo mamy 4-5 ekspertów. Pani profesor Zuzanna Sawinska będzie razem występowała z panem profesorem Łukaszem Sobiechem, ale tak naprawdę to będzie się wszystko przeplatało. Profesor Szczepaniak będzie występował 2 razy, bo też rozbiłem tą agendę, to spotkanie na takie części, żebyście mogli jeszcze lepiej chłonąć tą wiedzę przekazywaną podczas całego spotkania. No i co? No i przede wszystkim to, co wydaje mi się, że podobało Wam się na pierwszych edycjach, to ten taki czas poświęcony typowo Wam na to, żebyście mogli zadawać pytanie naszym ekspertom. Po każdym wykładzie będzie tak między 10 a 15 minut czasu na to, żebyście faktycznie mogli głośno przy całej sali te pytania zadać, tak żebyśmy mogli się troszeczkę nawzajem poinspirować w kontekście zarówno różnych sytuacji, jak i też może czasami różnych pomysłów na pewne rzeczy, czy też jakiegoś drążenia pewnych tematów, które były wypowiedziane podczas wykładów, ale dodatkową taką rzeczą, której nie było rok temu, w 2025 roku, to specjalny czas, taka godzina już po konferencji, w cudzysłowie po konferencji, gdzie będziecie mogli sobie z naszymi ekspertami już w takich zwanych kuluarach porozmawiać. Kto będzie chciał, będzie mógł wrócić do domu, a kto będzie chciał, to jak najbardziej będzie mógł zostać dłużej, żebyśmy właśnie mogli sobie jeszcze podyskutować, porozmawiać, już niekoniecznie tak gdyby tak przy całej sali, ale po prostu na korytarzach kin, w których się spotkamy. No właśnie, na korytarzach kin i w ogóle kina to jest to miejsce spójne dla wszystkich czterech lokalizacji. Zdecydowałem się na ten krok już podczas pierwszych konferencji i będziemy się tego trzymać, ponieważ kina zapewniają nam wysoką jakość dźwięku, obrazu, waszego komfortu. No i po prostu mam wrażenie, sam na sobie to też przetestowałem, że ten czas spędza się po prostu dobrze. W takim dużym komforcie można się skupić na tym, co słyszymy. Nie ma też jakichś takich przeszkadzajek, ktoś tam, nie wiem, nie czaska talerzem, nie czaska drzwiami i tak dalej. Wiecie dobrze, że czasami na różnych szkoleniach możemy z takimi sytuacjami również mieć do czynienia. Chciałbym Was zachęcić do tego, jak będziecie kupować bilety na drugą konferencję kanału e-pole, że możecie kupić bilety poszerzone o takie dwa gadżety, które nie są obowiązkowe, nie musicie ich kupować, ale jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej zachęcam. To jest koszulka, t-shirt właśnie z oprawą graficzną drugiej konferencji, czyli z tym takim właśnie plakatem, który będzie sprasowany na tej koszulce, a drugim gadżetem bardziej merytorycznym to będzie wydrukowana książka tłumaczona przez pana doktora inżyniera Jerzego Próchnickiego, Rewitalizacja gleb, Francisa Bucaille. Książka, którą możecie znać, czy też znaleźć do tej pory w postaci e-booku dostępnego na stronie Rewitalizacja Gleby.
a zostanie ona wydrukowana specjalnie na konferencję e-pole. Jeżeli będziecie chcieli mieć wersję papierową, no to możecie ją sobie dokupić właśnie razem z biletem jako fajne narzędzie, fajną książkę, która też pewne takie tematy biologizacyjne potrafi nam w miarę dobrze wyjaśnić. Więc dla tych wszystkich z Was, dla których ten temat jest ważny i istotny, serdecznie Was do tego zapraszam, żeby ten bilet sobie powiększyć. Podobnie jak w ubiegłym roku, także możecie kupić tak zwany zgrany duet, czyli kupujecie bilet nie dla jednej osoby, ale dla dwóch i ten bilet jest po prostu tańszy, dzieląc go jak gdyby na dwa, niż byście kupowali dwa pojedyncze bilety. Jest to ukłon dla tych wszystkich z Was, którzy chcą na tą konferencję przyjechać z mamą, tatą, mężem, żoną, bratem, siostrą, kolegą, koleżanką, kimkolwiek, kto też kanał e-pole ogląda, zna, słucha, szanuje, tak, i chciałby z nami właśnie być na tych spotkaniach. I jeszcze jedna taka rzecz dodatkowa, o której pewnie też będę mówił na jakichś innych filmach czy rolkach, ale dla tych z Was, którzy naprawdę by chcieli sobie tą swoją wiedzę jeszcze bardziej poszerzyć w postaci takich warsztatów, 9 lutego, dzień przed konferencją w Poznaniu, organizujemy tak zwane warsztaty premium. Warsztaty premium są ograniczone liczbą osób do 25 maksymalnie, odbędą się w Biocentrum Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu i będą to warsztaty, które będą takim rozpoznawaniem z jednej strony gleb, a dokładniej mówiąc składu granulometrycznego gleb, poprowadzi je pan profesor Bartłomiej Glina, będzie rozpoznawanie chorób na roślinach, które wy przywieziecie ze swoich pól, a jeżeli by się zdarzyło tak, że będzie zima, no to my już zadbamy o to, żeby takie rośliny do analizy były. Będzie również rozpoznawanie uszkodzeń po szkodnikach. No i będzie jeszcze temat rozpoznawania niedoborów mikroelementów i nie tylko, również makroelementów, czyli niedobory pokarmowe na roślinach, czyli takie rzeczy bardzo istotne, bardzo praktyczne i bardzo ważne. W ramach takiego biletu dla warsztaty premium jest również kolacja wieczorem z naukowcami oraz z partnerami drugich konferencji kanału e-pole. Jest opłacony nocleg w centrum Poznania i jest również opłacony bilet na konferencję, która będzie dzień później, czyli z jednej strony bogaty zasób wiedzy i warsztatów prowadzonych przez profesor Sawińską, profesora Glinę, doktora Pruszyńskiego oraz profesora Potarzyckiego, czyli widzicie, że tutaj trochę inny skład, trochę inny zespół taki merytoryczny niż podczas samych konferencji. No a też będzie okazja, żeby właśnie sobie razem jeszcze usiąść, porozmawiać, wieczorem zjeść kolację, poznać się bliżej i macie też bilet na konferencję dzień później, czyli jak gdyby rozszerzenie pakietu na konferencjach. Będziemy mówić o zupełnie innych rzeczach niż na warsztatach i warsztaty będą też jak gdyby z założenia takim miejscem bardziej właśnie praktycznym, gdzie sobie pewne rzeczy zobaczymy, ocenimy i to, co powiedziałem też chwilę wcześniej, przyjedziecie ze swoimi roślinami, przyjedziecie ze swoją glebą i będziecie mogli to wszystko ocenić na waszym warsztacie pracy, czyli na jakby części pól, które ze sobą do Poznania możecie tego 9 lutego przywieźć. Mam nadzieję, że Was zainteresowałem do tego, żeby wziąć udział w drugich konferencjach kanału e-pole. Ja sam przez najbliższe tygodnie będę jeszcze pracował nad tym, żeby te konferencje były dla Was bardzo ciekawe. Nie tylko pod kątem merytorycznym, ale tak nazwijmy to audiowizualnym, żeby też jak gdyby klimat tych spotkań był naprawdę wyjątkowy i naprawdę też wyróżniał się na tle wszystkich innych dostępnych do tej pory szkoleń czy konferencji. Patronami drugich konferencji kanału e-pole jest firma Corteva AgriScience oraz marka Pioneer. Są również z nami partnerzy, czyli firma T-Jet, Nordkalk, Poznańska Hodowla Roślin oraz Fundacja Terra Nostra. No i co? Widzimy się w styczniu i w lutym 2026 roku. Jeżeli ktoś z Was jest już przekonany do tego, że chce wziąć udział w naszych konferencjach, to rejestrujcie się, kupujcie bilety na www.e-pole.pl/konferencja i spotkajmy się w tym styczniu i lutym, żeby poświętować nie tylko to, że już istniejemy 5 lat, ale żebyśmy też mogli wspólnie sobie podyskutować, porozmawiać, jak lepiej przygotować się do wiosny 2026 roku i też w moim kontekście, jak przygotować się lepiej do tworzenia kolejnych treści dla Was w kolejnych nowych filmach na kanale e-pole. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!